Siemka, witam w kolejnym odcinku z gry Drakensang Online. Jesteśmy na naszym magu, no i dzisiaj zrobimy sobie podsumowanie eventu jubileuszu Dracanii. Pokażę Wam rzeczy, które udało mi się zrobić, zrobimy jakieś zakupy za kryształy prawdy, no i będziecie mogli zobaczyć, czy dropła mi ta broń z jubileuszu. A teraz jeszcze szybka reklamka. Myszka ci się zawiesza, w klawiaturze zalęgła się nowa cywilizacja, Krux to miejsce dla Ciebie. Jest to sklep ze sprzętem dla graczy, w którym znajdziesz myszki, klawiatury, słuchawki, podkładki i wiele więcej. Rzeczy są dobrej jakości i w przystępnej cenie. Dostałem od Kruxa myszkę. Testuję ją już chwilkę i jej wygląd strasznie mi się podoba. Użytkuje się ją bardzo przyjemnie. No i jeśli jesteś zainteresowany, wejdź na ich stronę z linku w opisie i zobacz, czy nie ma tam czegoś dla Ciebie. No i teraz na ekranie będziecie widzieli klipy z tego, jak otwierałem sobie tą jubileuszową skrzynię z nadzieją, że wypadnie broń. Na początku eventu byłem naprawdę dobrze nastawiony i myślałem, że raczej na luzie ta brońka wypadnie, bo w tamtym roku też robiłem ten evencik, no i wtedy nie sypła. Tak samo kilkadziesiąt razy to wylatałem, no więc myślałem, że w tym roku pech zostanie przełapany, znaczy pech zostanie przełamany. Kilka razy zrobiło się ciepło, jak wypadł mi unikat z tej skrzyni, zwłaszcza ta szczelina międzywymiarowa. Już myślałem, że to ta właśnie upragniona broń, no niestety nic bardziej mylnego. No i tak, możecie się domyślać, na magu mi nie wypadła. Nie mam też mrocznych monet już za wiele, żeby kupywać te wejścia, więc no na razie jej nie mam. Może, choć to zobaczymy, jak będzie, jak uda mi się skończyć na wojowniku już ten cały evencik, to porobię sobie jakieś blood chesty, no i postaram się dokupić więcej tych wejściówek, no bo ta broń by mi się strasznie przydała. Wiem też, że no ona naprawdę różnie, różnie daje, niektórym za kilkanastym razem sypnie, inni kilkaset latają i totalnie nic im nie dropi, więc napiszcie w komentarzu, jak to u was wygląda, czy dropliście i za którym razem, no bo jestem bardzo ciekaw. Też jak robiłem sobie ten event, to spotkałem w miarę dużo widzów, więc was wszystkich pozdrawiam. Tak samo całkiem zabawne było to, jak ludzie pisali coś na czacie, jakieś formułki, żeby tutaj wyprosić Big Point, żeby im tą broń sypnął. Ja tutaj we wszystkich grupach, których byłem, to tylko jednej osobie broń wypadła, przynajmniej no ta jedna osoba się pochwaliła na czacie. No i teraz taka opinia o evencie i robi się go szybko, przynajmniej zrobienie tych wszystkich pasków nie zajmuje jakoś super dużo czasu. No choć to też zależy od tego, jaką macie postać i jakie poziomy trudności możecie robić, ale myślę, że jeśli taką średnią, to naprawdę szybko idzie ten evencik ukończyć. Zwłaszcza w te pierwsze dni było dużo grupek, no i tam można było się załapać i dość szybko ten event ukończyć.
Jest on też fajnie wyważony pod względem nagród, które dropią z tego paska, bo i są rzeczy dla takich początkujących graczy ze słabszymi postaciami, jak na przykład te poszerzenia inwentarzy, koboldy, jacyś towarzysze i tak dalej, ale są też dla tych late game'owych, czyli ta runka przesilenia, tutaj ta skrzynia z klejnotami, więc też fajnie on leci, że na początku mamy te nagrody słabsze, no i potem to się tak rozkręca aż do tych najlepszych, więc jeden z lepszych pasków chyba, które mają te eventy ogólnie, każdy znajdzie coś dla siebie. No i co do systemu dropienia tej broni, mam takie mieszane odczucia, bo z jednej strony no, jest to najlepsza broń w grze, więc może faktycznie git by było, żeby ciężko było ją zdobyć, ale to bardziej bym się raczej skłaniał do takiego czegoś jak z setem Dragana, że to nie zależy od RNG, że wiecie, jakiemuś bambikowi poleci za piątym razem, no a na przykład jakiemuś osobie, która gra bardzo dużo, nie poleci za x setnym razem, nie? Więc lepiej jakby po prostu dało się ją zdobyć po prostu w cięższy sposób. No więc tak, no jak wam poleciała, to pewnie jesteście bardzo zadowoleni, jak nie, to pewnie ta opinia o evencie też wam trochę leci w dół, no ale ogólnie evencik bardzo na plus, te jubileusze to naprawdę jeden z fajniejszych eventów. Zostało jeszcze trochę tych klipów z otwierania tych skrzynek, więc teraz pogadamy bardziej o rzeczach takich kanałowych. No i chciałem wam bardzo podziękować, bo ten ostatni film właśnie z jubileuszu, początek zgarnął bardzo fajne zasięgi, więc dzięki, że tak łapkujecie i oglądacie te filmy, bo to naprawdę mam motywację, żeby to robić, nagrywać i grać też tego Drakensanga, więc wielkie dzięki. No w tym miesiącu było mało tych odcinków, ale naprawdę wracam dość późno do tego domu, gdyż zapisałem się tam na trochę dodatkowych rzeczy, więc ten miesiąc mam zapchany, no ale mam nadzieję, że w kolejnych już będzie tego czasu więcej. Tak samo mam kilka fajnych pomysłów, które nie będę mówił, bo różnie może być, ale mam nadzieję, że uda się zrealizować. Tutaj widzicie, jak w desperacji wyrzuciłem ten pierścień różnorodności, bo tam była moja ostatnia próba i tak właśnie nic nie poleciało. Tutaj wbiłem na ten statek. W ogóle dość późno się zorientowałem, po co są w ogóle te młotki. No ale ogólnie to ten statek był dość zbagowany przez jakiś okres czasu, ale ja sobie jak wszedłem, to nawet w miarę to działało, więc chyba coś tam naprawiali, no albo ja miałem dużego farta, więc trochę tych pirackich monet zdobyłem. Tutaj otwierałem te piniaty.
Poszedłem do Zumpę, bo liczyłem, że dropnie mi może ten przepis na te kości Mortisa. Jesteśmy na postaci. No i tak, za te kryształy będę chciał sobie kupić deserowego goblina, tylko tam brakuje mi 500 tych kryształów prawdy, więc no kupię sobie to po prostu poza odcinkiem. No i to chyba będzie tyle z zakupów, bo jest on całkiem drogi. Teraz tak, mamy te skrzynie z klejnotami. Otwórzmy je po prostu. Mam i mam, <laughs> więc no dwa te same klejnoty. Mówi się trudno. O, pootwieramy teraz te jakieś mieszki, ale to żadne jakieś super. O, tu jeszcze jakieś królewskie. Ogólnie, czy dropło coś fajnego? Totalnie nie. Choć 300, a ile ja mam? O, dobra, chwila, dobra, no to w takim razie to jest git. I to też jest git. Okej, dobra, bo to są trapezoidalne, wykwintne. No więc całkiem spoko. Teraz idę wszystko poprzetapiać i coś sobie poulepszamy. No i poprzetapiałem te coś cenniejsze rzeczy, nie chciało mi się wszystkich. No i poulepszamy sobie teraz. I tak, z runek to bym chciał sobie po prostu pod szybkość ruchu ulepszyć. Zobaczymy, ile tam siądzie. 3 na epickie i no i tutaj już mnie nie stać, trochę brakuje. I tak samo klejnot koncentracji chciałbym na nadzwyczajny. Mogę tylko dwa. No spoko. Ale poszło. 1200 złota mi zostało. No będę musiał te blood chesty polatać. I teraz zrobimy sobie jeszcze rozstrzygnięcie konkursu, który tam zrobiłem jakiś czas temu na najładniejsze tutaj ubranie postaci. No i tak, ja jestem, wydaje mi się, trochę bezguściem i no tutaj wszystkie mi się podobają tak naprawdę. No dobra, większość, znaczna większość, tam 95%. No wystarczy, przynajmniej dla mojego oka, że tutaj kolorek jeden z drugim do siebie pasują i to mi się podoba. Więc miałem trochę dylemat, który tutaj strój wybrać. Zdecydowałem, więc dla tej osoby tutaj leci 20 ziko PSC. Tutaj przewinę wam jeszcze do końca. No i zwycięzcą zostaje Evil. Gratulacje tutaj dla niego. No i mam nadzieję, że w przyszłości uda się zrobić więcej konkursów i coś tam będziecie mogli sobie zgarnąć dla siebie. W tym odcinku to by było na tyle. Jeśli wam się tutaj podobał, zostawcie łapkę, suba. No i widzimy się w kolejnych produkcjach, czy to z Drakensanga, czy innych gierek. Dzięki, że oglądaliście i do następnego. Cześć!